Dzień dobry, witam wszystkich. Chwilę po godzinie 6. Chmury nad Lublinem już się zbierają, także szybciutko, szybciutko na targ pod zamkiem, żeby nagrać dla Was relację z giełdy zwierząt, bo tu już między 7 a 8 ma być armagedon. Burza z piorunami, także lecimy. Jak widać, prognozy zrobiły swoje, także szału nie ma, no ale pokażemy, co jest. Pokażę pan.
O tu jeszcze ma ten, jeden na jeden.
Jak pan ceni?
No to trzy dychy.
Trzy dyszki.
To jeszcze młode, niewypiżone, ale je dopiero na i wziąłem.
<laughs> Młode, niewypiżone po trzy dyszki.
No to ładny, zrób pan zdjęcie.
No, tu taki jakiś wszedł panu do gołębnika. Łapciaty, kosmaty. Ciekawostka.
No i miodek jest. O.
A miodek po ile?
Zależy który.
Wielokwiatowy.
20, 30.
A ten drugi? A, lipowy.
Lipowy 40.
Samica górnolotna, w te lata. Godziny, godziny, godziny.
Godziny, godziny, godziny. Ile za nią?
Dwie dychy tylko.
Dwie.
Kurczę, to taki gołąb, go szkoda za 20, no ale niestety. Trzeba.
I co? I tu tak mniej więcej 20 zł. I to Budapeszty to już droższe.
Nie, to te tamte, a tamte nie, no tamte to już po 120, po 120.
Ta, deresze też.
Tak, 120, tak, tu nie ma, tak. Wszystko podrożało, proszę pana, także tu już teraz już nie ma po 20, po 120. O, przyszedł, już jest klik.
Tutaj takie ładne pawiki z Chełma dojechały. Po 40 zł za sztukę. Różne barwy. Dzisiaj takie niemieckie wystawowe w barwie żółtej. 200 za tą parę. Młode Budapeszty po 15 zł za sztukę. Dwie, trzy dyszki takie pocztowe dzisiaj w Lublinie.
Nagrywa też, nagrywa. Same czempiony.
Same czempiony. Pocztowe od 20 zł. Wzwyż.
Wszystko z konkursami.
Bociany po 15 za sztukę, jak w hurcie to po dychu i murzyny tak samo. Po 15 za sztukę, ale jak w hurcie to za dyszkę. Rysie dalej dostępne po 3 dyszki za sztukę.
Wykupnego brać jak sprzedać.
No tak. A te boki?
A bok 3 dychy.
3 dychy, tak? Białe za stówę para, a te czarne?
Po 2 dychy.
Po 2 dyszki.
Cena przyzwoita do sprzedania tylko.
Jaka była cena zakupu?
10 zł cały.
10 zł. Tylko takie okazje. Bociany zamojskie w ofercie dzisiaj po 30 zł. Od Janusza z Zemborzyc. Byliśmy u niego w Gołębniku. Film dodaję pod opisem. Taka kolejna klatka miks po 5 dyszek za sztukę. Jeszcze troszkę pocztowych po 30 zł.
Tysiąca to znajdziesz, to tylko chcesz nawet i masz.
No. Filmik do filmu, no. Mulemansy i tygrysy. Jak cenowo?
Cenowo tak bynajmniej od 50 w górę.
Od 50 w górę.
To coś opuścimy starszemu człowiekowi, <laughs> jak to się mówi, emerytowi taniej.
Tu takie ryżate trochę. Jak pan to ceni za sztukę?
20 zł.
Po 2 dychy. Tu też po 2 dyszki.
Widzisz takiego mądrego gołębia jeszcze.
Kingi po 150 za sztukę. Po 3 dyszki do uzgodnienia.
No ja to się będę kręcił, <coughs> dopóki deszczu.
O, tutaj takie młode perskie, ale od kolegi dla kolegi nie mają ceny. No, w Lublinie to nawet można w prezencie dostać gołębie.
Taki kogut gigant za 5 dych dzisiaj. 130 za parę takie kury. 35 za sztukę. Kury do wyboru, do koloru. Tu po 4 dyszki. Takie indyki 150 zł za parę. Koguty po 35. Tu taka para za 130. O. Tutaj po 5 dych za sztukę. Miks taki. Biegusy po 100 zł sztuka dzisiaj w Lublinie. Zapraszamy. I przepiórki po 15. Padewskie 160 para i holenderskie 160 para. 3 dyszki za sztukę. Po 33 zł za sztukę rasa Sussex. Takie kaczki stówkę za parę. Kury sebrytki 120 za parę. Takie silki w parach po 140. Kury i koguty. Kochin miniatura 8 dych za parę.
Także karmy polecamy.
Miks sorgo białe, złoty 80 za kilogram, słonecznik 2,70 za kilogram, ostropest 7 zł za kilogram, ostropest, tak.
To jest ostropest, tak?
Fasola, ile mama? 8 zł za kilogram fasola jaś.
I czosnek polski.
Czosnek słoniowy. Czosnek słoniowy 5 zł za ząbek. I sorgo w kiściach. Dla papug.
Postaw uszy, kolego. <laughs> O. I ile za takiego giganta dzisiaj?
170.
170. Kudłate wariaty zawitały do Lublina, świnki morskie po 30 zł.
W królikach takie większe po 50 i młodzież po 3 dyszki. 120 zł taki siwy duży. 5 kilo żywej wagi. Tu po 4 dyszki. Takie czarnuszki. Ryby, ryby, ryby. Jak co tydzień, dzień dobry.
Jak się nie opłaca przyjeżdżać, jak tu nie ma ruchu, no to nie przyjeżdżałem, no wiesz. Na rybach byłem ostatnio. Jedną rybkę złapałem.
No nie zgłaszałem.